Angus Szarpidrut, wow!
Postać, którą mam przyjemność grać tutaj, nazywa się Angus Szarpidrut i jest białym kotem, który nosi się w czarne ciuchy z gwiazdą rocka, jakąś gigantyczną gwiazdą rocka. Mieszka w olbrzymim domu, którego pilnują jakieś takie elektroniczne myszy.
W filmie gram Adele. Myślę, że nie bez kozery tak ją nazwano. <laughs> Basistka w zespole, który najczęściej gra w parku. Pojawia się główny bohater, pojawia się pies.
Nazywam się Bono. Młody piesek. Marzy o tym, żeby zostać rockmanem.
Nie rezygnuj z marzeń! Nigdy się nie poddawaj!
No i tak ono. To była zwrotka, refren wymyślimy pojutrze. Wcielam się w postać yy, gwiazdy rocka Lemiego.
Podkładam głos Ziemniura. Ziemniur spożywa frytki prosto z pudełeczka pałeczkami do perkusji.
Jest to moja pierwsza rola dubbingowa. Yy, bardzo się cieszę z tego. Oczywiście jak zawsze gram siebie, yy, mocnego, wielkiego gościa.
Gram mistrza. Wielkie bydle, jak, który nakłania głównego bohatera filmu, aby spełniał swoje marzenia.
On już takie triki potrafi robić, tak szpanować na tej gitarze, że potrafi bez rąk grać. I to nie, że zębami jak Hendrix, tylko ogonem, więc jak ja bym miał ogon taki, żebym mógł nim pograć, to na pewno bym skorzystał. No.
Gram złego wilka, szefa wszystkich szefów. No i on jest tak zły, jak zły może być w kreskówce.
Macie mi złapać tego mastifa! Przeczeszcie całe miasto!
Nie mamy grzebieni, szefie!
Nikogo się nie boję. Mamo, nie mogę teraz. Tak i, i wyrzu- Mamo, wyrzuciłeś... Tak, wyrzuciłem. Nie mogę teraz. Tak, kocham cię, pa.
Mija czas, ale to nie martwi nas. Powtarzajmy raz po raz. Trzeba magię mieć. To właściwie jak w życiu, nie?
Jak coś trzeba, to można komuś mordę przyłożyć, kogoś wywieźć. I... No ale jak można, jak trzeba, to też wyrzucę śmiecie, nie? I podleję kwiaty, więc...
Oczko mu się odlepiło!
A z tej strony Tomson
oraz Baron,
Kuba Molęda,
Mirek Zbrojewicz, Wiktor Zborowski,
Ania Dereszowska,
Tomasz Oświeciński,
Marcin Dorociński.
Zapraszamy serdecznie na film Rock Dog.
Ej, patrzcie! Czapka mnie gryzie. <laughs>